Okej, weźmy na tapet temat, który, no cóż, chyba jest jednym z najczęstszych zarzutów wobec katolików. Chodzi oczywiście o obrazy i figury. To jest sprawa, która wywołuje mnóstwo emocji, często też nieporozumień. Zobaczmy więc, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi.
I to jest pytanie kluczowe, samo sedno sprawy. Czy katolicy rzeczywiście klękają przed kawałkiem drewna lub kamienia i oddają mu boską cześć? Spróbujmy znaleźć na to jasną odpowiedź.
Ale zanim dojdziemy do odpowiedzi, musimy dobrze zrozumieć, na czym polega samo oskarżenie, bo ono często sprowadza się do jednego bardzo mocnego słowa.
No i właśnie, mamy to czarno na białym. Bałwochwalstwo. To jest słowo klucz. Zarzut, który sugeruje, że katolicy mylą stworzenie ze stwórcą, że oddają boską cześć czemuś materialnemu. I to właśnie to przekonanie jest źródłem całego zamieszania.
No dobrze, to jak Kościół na to odpowiada? Jak broni się przed tak poważnym oskarżeniem? Okazuje się, że odpowiedź jest zaskakująco prosta i bardzo bezpośrednia.
Dokładnie tak. Jedno krótkie słowo – nie. Katolicy nie oddają boskiej czci obrazom ani rzeźbom. I to jest ten fundamentalny punkt wyjścia, bez którego nie zrozumiemy niczego dalej. Ale skoro tak, to skąd w ogóle bierze się ten zarzut?
I tu dochodzimy do sedna. Problem nie leży w samej praktyce, a raczej w jej interpretacji z zewnątrz. To, co ktoś postronny może odebrać jako akt kultu, dla wierzącego jest czymś zupełnie innym. Cały spór, jak się okazuje, wynika z nieporozumienia.
Żeby to lepiej zobrazować, posłużmy się taką prostą, życiową analogią. Pomyślmy o czymś, co każdy z nas zna, o zdjęciu kogoś bliskiego.
Zastanówmy się nad tym przez moment. Kiedy ktoś trzyma w ręku zdjęcie swojej rodziny, patrzy na nie z czułością, może nawet je pocałuje. Czy to oznacza, że czci ten zadrukowany kawałek papieru? No, oczywiście, że nie. Wszystkie uczucia, miłość, tęsknota, szacunek, one płyną prosto do osoby, która jest na tym zdjęciu. Papier jest tylko pośrednikiem.
I to jest genialne podsumowanie katolickiego podejścia. Obraz czy figura świętego nie są celem samym w sobie. Są taką wizualną pomocą, takim przypomnieniem o konkretnej osobie, czy to świętym patronie, czy o samym Bogu. Mają za zadanie skierować nasze myśli i serce właśnie ku nim.
Ta prosta analogia ze zdjęciem ma swoje bardzo solidne podstawy w oficjalnym nauczaniu Kościoła. A wszystko opiera się na jednym kluczowym teologicznym rozróżnieniu.
I to jest właśnie to. Kościół katolicki jasno rozróżnia dwa rodzaje czci. Pierwszy to kult, inaczej adoracja. I to jest coś, co należy się absolutnie i wyłącznie Bogu. Koniec, kropka. A drugi to szacunek, czyli weneracja. I ten szacunek okazuje się świętym, ale jako takim bohaterom wiary, wzorom do naśladowania. A ich wizerunki otacza się szacunkiem ze względu na to, kogo przedstawiają, nie dla samego przedmiotu.
Dlatego warto sobie jasno zdefiniować, czym jest to bałwochwalstwo, które pada oskarżenie. To jest dokładnie to, czego Kościół zakazuje, czyli oddawanie boskiej czci jakiemuś stworzeniu zamiast samemu Stwórcy.
Co więcej, żeby nie było żadnych wątpliwości, Katechizm Kościoła Katolickiego mówi wprost: bałwochwalstwo to grzech, a jego odrzucenie jest fundamentalnym elementem wiary katolickiej, a nie czymś, co się z nią kłóci.
Dobrze, zbierzmy to wszystko w całość. Podsumujmy te najważniejsze punkty, które rzucają światło na całą tę sprawę.
A więc, po pierwsze, katolicy nie oddają boskiej czci obrazom ani rzeźbom. Po drugie, kult, czyli adoracja, jest zarezerwowany tylko i wyłącznie dla Boga. Po trzecie, wizerunki to po prostu pomoce, które mają ułatwić skupienie myśli na Bogu i świętych. Trochę jak to zdjęcie, które przypomina nam o kimś, kogo kochamy. I wreszcie, co najważniejsze, samo nauczanie Kościoła jednoznacznie potępia bałwochwalstwo jako grzech.
I na koniec takie pytanie do refleksji. Jakie symbole w naszym codziennym życiu pomagają nam pamiętać o tym, co jest naprawdę ważne? Może jeśli zrozumiemy tę uniwersalną ludzką potrzebę posiadania symboli, to łatwiej będzie nam zrozumieć sedno tej całej praktyki.
Zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i koniecznie skomentuj.